Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek z serii Muminek i Urodzinowy Guzik i Tajemnica Lata od wydawnictwa Harper Kids. Są to książki z całej serii takich broszurowych wydań, które ja Wam już pokazywałam, bo to nie są nasze pierwsze książki z tej serii. Ich ogromnym plusem jest cena. Okładkowa to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale jak wiadomo, można je kupić w różnych fajnych promocjach, czy to na stronie wydawnictwa, czy w internetowych księgarniach. Muminek i Tajemnica Lata jest to książka w bardzo letnim klimacie. Ona ma cudowną czcionkę, bardzo, bardzo dużą, bardzo czytelną, dzięki czemu również początkujący czytelnicy będą w stanie sobie poradzić z czytaniem tej książki. Przepiękne ilustracje, no jak w Muminkach, wiadomo jak to w Muminkach było, tutaj wszystko to samo się znalazło właśnie w książkach. Jest Dolina Muminków, jest Dom Muminków, Mama Muminka, Tata Muminka. Historia, o której tutaj przeczytamy, dzieje się latem. Zniknął notes tatusia Muminka. Akcja rozgrywa się w bardzo ciepłe popołudnie letniego przesilenia, a gdy tatuś zgubił notes, nagle zrobiło się jakoś tak chłodno. No i wszyscy, zobaczcie, tutaj są zaangażowani w poszukiwania tego notesu, ale jak to się skończy, tego Wam już nie zdradzę. Jak przeczytacie książkę, to się dowiecie, co tam się dalej wydarzyło. Jestem zauroczona tymi książkami o Muminku, one są po prostu cudowne. I muminki są tutaj takie, jakimi ja je znam z dzieciństwa. Właśnie, dokładnie takie one wtedy były. Muminek i urodzinowy guzik, ta historia dzieje się w dniu urodzin Muminka. I Muminek myśli, że wszyscy o nim zapomnieli, bo każdy jest zajęty. Tutaj zobaczcie, czekała na niego kartka oraz piękny złoty guzik. Rodzice złożyli mu życzenia, no ale reszta przyjaciół była bardzo zajęta. No i trochę było przykro Muminkowi, wiadomo, zobaczcie, wszystkim pokazuje ten guzik, który dostał, ale nikt się tym nie interesuje. I jednak historia kończy się dobrze. Na Muminka czeka przyjęcie. Przepiękne historie. Bardzo lubiłam Muminki, więc z sentymentem wracam do nich na kartach książek. A więcej o tych dwóch przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco. A ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.